O,
Co tam, Adusiu?
dziadku, nudzi mi się.
A przeczytałaś książkę o kosmosie?
Tak, właśnie przed chwilą skończyłam.
Podobała ci się?
Mm, bardzo. <laughs> Tyle, tyle gwiazd jest wokół nas. I planet. Nie wiedziałam, że my też mieszkamy na planecie.
Tak. My mieszkamy na planecie, która nazywa się Ziemia.
Dziadku, a powiedz mi, czy tam na innej planecie to ktoś mieszka?
Tak? E, jeszcze tego nie zbadano, ale wydaje się, że tak. Mówi się o nich kosmici.
Dziadku, a powiedz mi, jak dostać się na taką inną planetę?
Najlepiej rakietą, ale to nie takie łatwe. Podróż trwa wiele, wiele lat.
A, szkoda. Chciałabym być na innej planecie i to w tej chwili.
A czemu ci się tak śpieszy?
No bo dziadku, tam na innej planecie, na przykład Mars albo Wenus, pewnie nie ma tego okropnego wirusa. Kosmici wychodzą z domu, wchodzą na place zabaw, do kina, do teatru. O, pewnie poznałabym jakąś sympatyczną kosmitkę i byśmy się świetnie bawiły.
Nie martw się, Adusiu. U nas też tak kiedyś będzie. Każda epidemia się kiedyś kończy. Na pewno naukowcy znajdą jakieś lekarstwo albo szczepionkę na tego koronawirusa i będziesz mogła bawić się z koleżankami.
Mm. Dziadku, ale, ale jak, jak panuje grypa, to ludzie wychodzą z domu, wchodzą do pracy, do szkoły, a przecież mówiłeś, że to też wirus.
No. Ach, bo grypa jest nam dobrze znana. Hm. Pojawia się u nas co roku.
Mhm.
Naukowcy ją zbadali, wymyślili szczepionkę, ludzie się szczepią i nie chorują.
Mhm.
A ci, którzy zachorowali, są na nią uodpornieni, bo nasz organizm umie już z nią walczyć. Z koronawirusem też tak będzie, potrzeba tylko trochę czasu.
Dziadku, a y,
Hmm?
Mhm.
Czy, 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 czy ty też zachorujesz?
<laughs> Raczej nie. Jestem ostrożny. Często myję ręce, nie wychodzę z domu, a zakupy robię, czyli załatwiam przez internet.
A, a przecież chodzisz na spacer.
No bo teraz już można, ale zawsze mam maseczkę i rękawiczki i nie chodzę blisko ludzi.
Dziadku, a gdybyś jednak zachorował, to umrzesz?
No, nie wydaje mi się. <laughs> Jestem bardzo ostrożny, nie wychodzę z domu, eee, nie spotykam się z nikim, tylko z wami, z rodziną, bo mieszkamy razem.
Mhm. Mhm.
A poza tym każdy kiedyś musi umrzeć.
Jak to każdy?
No tak. Umierają ludzie, zwierzęta, rośliny. O, zobacz. Takie drzewo na przykład, widzisz?
Aha.
Latem jest piękne, ma piękne zielone liście. A jesienią wszystko się zmienia. Liście więdną, usychają i spadają na ziemię i koniec. Ale przychodzi wiosna, rosną nowe liście i tak w kółko. I tak samo jest z ludźmi. Jedni umierają, drudzy się rodzą.
Dziadku, ale, ale potem to się wszyscy spotkamy w niebie, tak?
Hmm? Jestem przekonany, że na pewno się spotkamy. Może to będzie niebo. Ale teraz mieszkamy na ziemi, jesteśmy zdrowi i mam cudowną wnusię i nie trzeba martwić się na zapas.
No bo wiesz, dziadku, jak patrzyłam na te gwiazdy i planety, to poczułam się taka malutka i samotna. I zrobiło mi się bardzo smutno w tym wielkim świecie.
O, Jadusiu, teraz w czasie epidemii wielu ludzi się tak czuje. Zamknięci w domach, czują się samotni, opuszczeni. Starsi ludzie tęsknią za rodziną, za znajomymi, a młodzi za koleżankami i kolegami. Czują się tak samo samotnie jak ty. Ale koniec smutków, czas na zabawę. To co, bawimy się?
No pewnie, ale w co, dziadku?
No. Hmm. Mhm. Lubisz teatr?
No pewnie, że lubię.
No świetnie.
No tak, dziadku, ale przecież teraz teatry to są zamknięte, a przedstawienia odwołane.
A wiesz, że teatr można zrobić w domu?
Ale jak, dziadku?
<laughs> Sama możesz zagrać w przedstawieniu.
Ale w jaki sposób, dziadku? Przecież nie mam żadnej lalki, rekwizytu, ani jakiegoś kostiumu.
Teatr można zrobić z każdego przedmiotu.
Ale w jaki sposób?
Ja...
Proszę bardzo, drewniana łyżka.
Aha.
Będzie kobietą, której się wydaje, że jest najpiękniejsza i najmądrzejsza.
Y, wiem, i z byle kim się nie zadaje.
Hmm?
<laughs> Tak mówi moja koleżanka Weronika z klasy. Dobrze, dziadku, to ja zagram tę łyżkę, a ty kim będziesz?
Proszę. A ja? Ja... Ja będę garnkiem. E, trochę niezdarnym i bardzo nieśmiałym.
Wiem, będziesz zakochany w łyżce, a ona będzie cię przeganiać, się z ciebie wyśmiewać i się wymądrzać.
Świetnie, właśnie. Zanim zacznie się grać, trzeba określić postaci, jakie są.
Mhm.
E, e, no, bardzo dobrze to pojęłaś. To co? Zaczynamy?
<laughs> Zaczynamy.
Przepraszam cię, łyżko, ale słyszałem, że zaraz wleją we mnie zupę. Chciałbym, żebyś to ty ją zamieszała.
Chyba sobie kpisz. Ja mam się taplać w jakiejś zupie. A poza tym nie zamierzam mieszać w takim emaliowanym garze. Wybij to sobie z głowy.
Przepraszam cię, łyżko, ale chyba będziesz musiała. Gospodyni położyła cię obok mnie. Chyba coś to znaczy.
Wyobraź sobie, tempa emalio, że gospodyni naszykowała też porcelanową wazę, a w niej ratatouille z bazylią. To odpowiednie towarzystwo dla mnie.
Bardzo przepraszam, łyżko, ale chyba drewno nie pasuje do porcelany. Gdybyś była srebrna, to...
Jak śmiesz, tępy garnku, porównywać mnie do czegokolwiek? Ja pochodzę z lasów tropikalnych, porysowany garze.
Przepraszam, łyżko, ale myślałem, że pochodzisz stąd, z naszego zagajnika. Nie chciałbym się narzucać, ale bardzo podobają mi się tutejsze drzewa i byłbym zaszczycony, gdybyś zechciała troszkę zamieszać w moim wnętrzu.
<laughs> Ty wiesz, jakie porcelany, srebra, kryształy starały się o mnie?
Wyobrażam to sobie. Nie chciałbym się narzucać, Ale twoja postać i śniada cera robią wrażenie na każdym naczyniu. A poza tym słyszałem, łyżko, że nie ma piękniejszego dźwięku niż stuknięcie drewna o metal. Może jednak się zgodzisz?
No, no dobrze, zgadzam się, ale robię to tylko z nudów, a poza tym intryguje mnie ten dźwięk. Tylko nie mów o tym żadnemu garnkowi, bo inaczej stracę pozycję w kuchni. Mm. O! O! O!
Świetnie, Adusiu! A wiesz, że w teatrze lalek jest taka technika, która nazywa się teatr przedmiotu?
Teatr przedmiotu?
Tak.
Wiesz, dziadku, ja znam y, pacynki, marionetki, ale o teatrze przedmiotu to ja nie słyszałam. <laughs>
Ach, to w takim razie pokażę ci baśń, w której główną rolę grają przedmioty, właśnie przedmioty z kuchni.
Mhm.
Napisał ją Hans Christian Andersen.
Andersen?
Mhm.
Ale dziadku, ja, ja znam baśnie Andersena. Widziałam je w teatrze, w baśniowej kawiarence. Mhm. To była Calineczka, Brzydkie Kaczątko. A jaki tytuł ma ta baśń z przedmiotami?
Latający kufer.
Latający kufer w kuchni?
Mhm. Tak, ta baśń to właściwie dwie baśnie.
Mhm.
Baśń w baśni. Opowiada ją główny bohater, syn kupca.
Mhm.
On ją zresztą wymyślił, żeby ożenić się z turecką księżniczką.
Puh, dziwne zaręczyny.
Mhm.
Jeszcze o takich to ja nie słyszałam.
To rodzice księżniczki bardzo lubili baśnie. Nie chcieli żadnych zaręczynowych prezentów, tylko baśń. A ponieważ syn kupca miał bogatą wyobraźnię, więc wymyślił tę baśń o przedmiotach z kuchni. Królowi i królowej bardzo spodobała się ta baśń i zgodzili się na ślub.
<laughs> Niesamowite. Ale wiesz, dziadku, w baśniach to wszystko jest możliwe.
Hmm. To co? Chcesz zobaczyć teatr przedmiotu?
Tak.
Dobrze, to uwaga.
O, a, a, a co to jest, dziadku?
To jest gong. W każdym teatrze przed spektaklem uderza się w gong, co oznacza początek przedstawienia.
Aha.
To co, zaczynamy?
Zaczynamy.
Była sobie kiedyś wiązka zapałek, nieprawdopodobnie dumnych, ponieważ były wysokiego urodzenia. Ich drzewo rodowe, wysoka sosna, z drzazg której zostały zrobione, było wielkim, starym drzewem z lasu. Zapałki leżały teraz w kuchni, na półce, między krzesiwem a starym, żeliwnym garnkiem. I to im opowiadały o swojej młodości.
Och, <laughs> kiedyś mieszkałyśmy na zielonej gałęzi. O, było jak w raju. Każdego ranka i wieczoru piłyśmy diamentową herbatę z rosy. Przez cały dzień świeciło nam słońce, jeśli dzień był słoneczny, a ptaszki opowiadały przeróżne historie. O, wiedziałyśmy, że jesteśmy bogate, bo drzewa liściaste ubrane były tylko latem, a naszą rodzinę stać było na zielone ubrania i latem, i zimą. Ale kiedyś przyszli drwale i nastąpiła wielka rewolucja. Naszą rodzinę rozdzielono. Pień, głowa rodziny, stał się masztem na wspaniałym okręcie i mógł pływać dookoła świata, gdzie tylko zechciał. Gałęzie trafiły w różne miejsca, a naszym zadaniem jest niesienie światła niższym stanom. Dlatego my, szlachetnie urodzone, jesteśmy teraz tu, w kuchni.
A ze mną jest inaczej. Odkąd tylko zjawiłem się na świecie, gotowano we mnie i szorowano mnie wiele razy. Dbam o to, co ważne i dlatego uważają mnie tu za najważniejszego. Moją jedyną radością, kiedy jestem czysty i elegancki po obiedzie, jest stać sobie na półce i miło gawędzić z towarzystwem. Jeśli nie liczyć wiadra, które od czasu do czasu wychodzi na podwórko, to siedzimy tu wszyscy razem w domu. Jedynym źródłem informacji jest kosz na zakupy, ale opowiada tak niepokojące rzeczy o rządzie i o ludziach. O, niedawno jeden stary garnek, przerażony tym, co usłyszał, spadł i rozbił się na kawałki. To czysty liberał, mówię państwu. Za dużo mówisz.
Odezwało się krzesiwo, a stal uderzyła o krzemień, aż się zaiskrzyło. Niech to będzie wesoły wieczór.
O, świetnie! Porozmawiajmy o tym, kto jest najlepiej urodzony.
Ja o sobie mówić nie lubię, powiedziała gliniana miska. Zabawmy się, ja zacznę. Opowiem historię, jaką każdy kiedyś przeżył i w którą łatwo się wczuć. A przecież to takie przyjemne. Nad Bałtykiem, w cieniu duńskich buków.
Jaki świetny początek! Ta historia na pewno nam się spodoba.
Spędzałam młodość w pewnej spokojnej rodziny. Meble tam polerowano, podłogi szorowano, a świeże firanki wieszano co dwa tygodnie.
Och, jak, jak wspaniale pani opowiada. Od razu słychać, że to mówi kobieta. Czuje się w tym jakąś czystość.
Tak, to się czuje, powiedziało wiadro i z zadowolenia lekko podskoczyło. I miska opowiadała dalej. A koniec był tak samo ciekawy jak początek. Ble, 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 ble.
Talerze pobrzękiwały z zadowolenia, a miotła wzięła pietruszkę i uwieńczyła miskę, bo wiedziała, że to rozzłości pozostałych. A poza tym pomyślała, ja uwieńczę ją dziś, to ona mnie jutro.
Teraz ja zatańczę, powiedział stary pogrzebacz. Dla mnie też wieniec!
I dostał wieniec. Och, co za, co za motłoch!
Następnie miał zaśpiewać samowar, ale powiedział, że jest przyziębiony i nie może śpiewać, chyba że w czasie gotowania herbaty. Powiedział tak z czystej próżności. Chciał śpiewać, ale stojąc u państwa na stole.
Na parapecie okna leżało stare pióro, którym zwykle pisała służąca. Nie było w nim nic nadzwyczajnego, chyba tylko to, że maczano je zbyt głęboko w atramencie, ale ono i z tego powodu zadzierało nosa. Jeśli samowar nie chce śpiewać, to nie musi. Na zewnątrz wisi w klatce słowik, on może zaśpiewać. Nie uczył się, co prawda, ale nad tym nie będziemy się dzisiaj rozwodzić.
Uważam, Za wysoce niestosowne, powiedział czajnik, kuchenny śpiewak i przyrodni brat samowara. A żebyśmy słuchali obcego ptaka. Czy to patriotyczne? Niech rozsądzi kosz na zakupy.
Och, och, jak mnie to złości! Jak mnie to strasznie złości! Czy tak powinno się spędzać wieczór? Czy nie lepiej byłoby zaprowadzić w domu porządek? Każdy miałby swoje miejsce, a zabawą kierowałbym ja. To by dopiero było coś.
Tak, tak, tak zróbmy!
Tak, tak zróbmy, tak zróbmy, tak zróbmy, tak zróbmy.
Tak zróbmy! Tak zróbmy! Zróbmy! Tak zróbmy! Zawołali wszyscy. W tym momencie weszła służąca, więc wszyscy znieruchomieli. Nikt nawet nie pisnął, ale każdy, nawet najzwyklejszy garnek, był przekonany o swojej wysokiej pozycji i o tym, co potrafi. Gdybym tylko zechciał, myślało każde z nich, ten wieczór byłby wspaniały.
Służąca <laughs> wzięła zapałki i rozpaliła nimi ogień. Boże, jak buchnęły płomieniem, jak strzelały, jak rozbłyskiwały. O, teraz, teraz każdy widzi, że jesteśmy najważniejsze. Jaki blask z nas bije, jakie światło.
I spaliły się do końca.
Paliły się do końca. Ale ładna bajka. <laughs> Śmieszne te przedmioty z kuchni. Zupełnie kłócą się jak dzieci z mojej klasy. Każdy się przechwala i myśli, że jest najważniejszy.
Bo ta baśń pokazuje, jacy właściwie są ludzie, jacy my jesteśmy. Dokuczamy sobie, kłócimy się, chwalimy, przechwalamy, zamiast cieszyć się każdym dniem i każdą chwilą. Ach, bo życie jest takie kruche. O tym napisał Andersen.
Dziadku, ale, ale te przedmioty, to, to one nie były prawdziwe.
Hmm? Nie, to takie teatralne przedmioty. Przypominają tylko y, prawdziwe przedmioty z kuchni.
Mhm.
Bo w teatrze wszystko jest na niby. I rekwizyty, i meble, i lalki. No, wszystko jest tak zrobione, żeby było lekkie i ładnie wyglądało na scenie. Hmm? Żeby było nimi łatwo grać.
Y, a, a z czego one są zrobione?
Z czego zrobione? A, To się nazywa papier maché, co oznacza masa papierowa.
Aha.
O.
Zaraz, one są z papieru, ale przecież, dziadku, papier jest miękki, a one są o twarde. <laughs>
Bo to taka specjalna technika. Bierzemy papier, klej, na papier nakładamy klej, tak kilka warstw, czekamy jak wyschnie, wtedy klej się robi twardy, wtedy formujemy odpowiedni kształt, na przykład garnka, o.
Mhm.
Na wierzchu nakładamy szpachlówkę, później szpachlówkę wygładzamy papierem ściernym i malujemy.
Mhm. Pff,
Hmm?
nie, niesamowite, ja nie wiedziałam, że to takie skomplikowane.
A?
Dziadku, chyba żeby zrobić taką lalkę, to potrzeba dużo czasu.
To zależy. No.
Dziadku, ale na przykład y, ta miska, to ona była z gąbki, a nie z papieru.
Tak? Tak, bo można też i z gąbki. To są wtedy e, mapety. Ale można i z drewna, to są wtedy marionetki.
Mhm. Mhm.
Albo taki materiał inny, z wełny można, a nawet z metalu. <laughs> Haha. A, a ja pokażę ci, o, sama możesz zrobić taką lalkę. Zaraz ci pokażę, jak możesz zrobić mapeta.
Mapet?
Tak.
Dziwna nazwa.
A to taka amerykańska nazwa. Wymyślił ją Amerykanin Jim Henson i on ją zresztą tę technikę tak nazwał. Może widziałaś taki film Mapety albo Muppet Show?
Tak, tak, widziałam, oczywiście.
No właśnie, to tam grają lalki Jima Hensona.
Aha. A to w takim razie potrzebujemy gąbki, tak?
Nie, można zrobić też z innego materiału. Proszę bardzo.
Mhm.
O, to jest kruk z wiersza Kruk i Lis Jeana de La Fontaine'a. Jak myślisz?
Wiem, widziałam go w, w przedstawieniu w Baśniowej Kawiarence. To był sekret detektywa na tropie zaginionych książek.
Świetnie, no właśnie, i z czego on jest zrobiony?
No, wiesz, wydaje mi się, że chyba ze skarpetki albo, albo raczej spod kolanówki.
Świetnie, tak jest. O, proszę bardzo, kciuk wkładamy w piętę, a resztę palców tutaj, o, dobrze, proszę bardzo.
Mhm.
Teraz rozchylamy dłoń i wygląda, że kruk mówi, prawda?
<laughs> Tak.
Otwieramy dziób na samogłoski. A, O, E, U, I, Y. No i Ada, mama, tata, dziadek, babcia.
O, widzisz?
Dziadku, ale sama z podkolanówka to nie wystarczy, bo ten kruk to ma oczy.
A no właśnie, można nakleić koraliki albo wyciąć kółka z papieru. O, pani plastyczka przedłużyła dziób, dorobiła pióra, żeby ładnie wyglądał na scenie.
Mhm. Tak.
To co, robimy taką lalkę?
<laughs> Tak.
Proszę bardzo, na takiej skarpetce tobie wystarczy tylko i wyłącznie, wyłącznie nakleić oczy. Proszę bardzo.
Dobrze, no.
Proszę. Jedno oczko. Teraz będzie drugie oczko.
Mhm.
Ada.
<laughs> Dziadku, jesteś super. Z tobą to mi się nigdy nie nudzi.
Podoba ci się?
I wiesz, teatr też jest super.
Hmm?
Y, to ja idę robić te mapety.
Dobrze, tylko nie za dużo, bo mama się nie doliczy skarpetek. <laughs>
<laughs> Właśnie, dziadku, a nie wiesz, dlaczego w domu zawsze ginie jedna skarpetka od pary? To chyba, to chyba jakieś czary.
Jak w baśni, jak w baśni.